Cześć!
Cześć!
W dzisiejszym odcinku nasi ulubieńcy stycznia.
Tak, pokażemy Wam, mm, zaprezentujemy Wam nasze produkty, które naszym zdaniem są e, warte polecenia i e, warto, żeby się z nimi zapoznać.
Mega super. Właśnie, dobra, to...
To może ja zacznę tutaj od e, peelingu enzymatycznego. Jest to peeling enzymatyczny e, ekslofilizacja. Eksfolizacja.
Co to jest?
Delikatnie złuszczający peeling, który nakładamy wieczorem na już e, zmytą, oczyszczoną twarz.
Zmytą twarz?
No i pozostawiamy jak krem, jak krem na noc na twarz. Po czym budzimy się rano i zmywamy ten produkt.
A.
On złuszcza nam martwy naskórek i e, naprawdę pozostawia skórę bardzo nawilżoną i oczyszczoną.
Martwa skóra. I taką miękką, tak?
Tak, nie, naprawdę bardzo fajny produkt.
A teraz mogę ja powiedzieć coś?
Nie, nie możesz.
To są perfumy Manifesto. Mają piękny zapach.
One pachną takim trochę ciasteczkiem.
Nie, jest taki korzenny.
Ale z takim, takim czymś słodkim.
No słodki. Ale jest taki wciągający.
No, bardzo.
Na maksa. Kiedyś mi się nie podobał. Kiedyś jak pierwszy raz użyłam, bo mi koleżanka poleciła i na rękę sobie tam psiknęłam, to tak, tak a był aż dla mnie taki rażący, tak intensywny.
Polecił.
Ale później on się tak ładnie jak wywietrzał, to tak, tak, tak nie wiem.
No, ogólnie czasami z perfumami jest tak, że trzeba poczekać troszkę, nie, trzeba troszeczkę też poczekać, jak się psikniesz i później ten zapach się wyłania bardziej więc.
Doroślamy, doroślamy, <laughs> dojrzewamy do nich. No dobra. Nie, no ale bardzo, bardzo, bardzo ładny zapach. No polecam. Spróbujcie sobie go. Eee, no co teraz?
Et cetera.
<laughs> Ty.
E, to tak, ja mam tutaj e, krem Cla Clarins, Clarins. Tutaj jeszcze jest do tego tonik i żel do mycia twarzy. To wszystko kupiłam w zestawie, a raczej dostałam na gwiazdkę od mojej siostry, która tutaj siedzi. Są to kremy energetyzujące, takie z lekką nutą pomarańczy, które bardzo nawilżają i tak dodają no, takiego, może nie blasku, tylko takiego troszeczkę może rozświetlenia i, i takiego właśnie taki, nawet ten zapach sam już tak pobudza e, zmysły.
Blask. Pokaż, nie wąchałam tego.
Ale jest fajny, naprawdę. Żel jest taki bardzo fajny.
O, ładnie. Takim pomarańczką.
Mhm.
Albo mandarynką.
Już sam, już sam zapach jest dość energetyzujący.
To, czyli...
Ale to też się liczy. Nie, ale krem jest bardzo fajnie nawilżający i można go stosować zarówno na dzień, jak i na noc.
No jasne. On już jest przeciwzmarszczkowy.
Tak.
Przeciw pierwszym oznakom starzenia.
Oznaką starzenia.
E, Okej. A teraz ja. Tutaj mam e, Gosha produkt e, i jest to rozświetlacz. Taki. Fajne ma pakowanie, takie lusterko duże, można się przejrzeć. E, no ale oprócz tego sam produkt jest fajny bardzo, dlatego że ma tutaj taki rozświetlacz, który jest...
A trochę to jest jak bronzer.
E, no on jest trochę właśnie jak bronzer, ale jest też e, rozświetlaczem.
Bo ja bym sobie tym nie zrobiła chyba jako rozświetlacz.
Ja sobie, ja go używam właśnie jako bronzer czasami tylko, bo rozświetlacz jest troszeczkę za, za, za ciemny, ale ładnie się taki, jest taki złoty i ładnie się mieni.
Jest złote?
No zobacz.
E, I mam jeszcze od razu przejdę do kulek Gosha brązy, brązujących i to już jest taki produkt brązujący, czyli to jest bronzer normalnie już. Eee, jakiś numerek ma? Nie ma. Ale no, nim też się fajnie pracuje, fajnie wygląda na policzkach, ładnie się konturuje nim, bo jest taki ciemniejszy, jest taki chłodny, e, ma chłodny odcień brązu. Nie jest on żółty. No i też jest bardzo fajny jest. Ja lubię bronzery Gosha ogólnie.
No kosmetyki w ogóle Gosha nie są, no są całkiem niezłe. Tu masz jeszcze jakiś tusz Gosha.
A, i tusz. E, w ostatnio właśnie w H B jak byłam, to kupiłam właśnie to, e, ten rozświetlacz, te kulki. E, no i pani w sklepie do mnie mówi, że no wie pani, jeżeli, e, kupi pani dwa produkty, no to tusz, e, w kasie za złotówkę. No to ja no to oczywiście się skusiłam.
No to brawo, to udało się zakupić.
<laughs> Skupiłam dwa produkty. A tusz jest fajny, dlatego że jest, e, wydłużający i pogrubiający, ma fajną szczoteczkę. Mi się jako, jako tako na razie sprawdza, więc jest taki, e, ro-, rozdziela te rzęsy, wydłuża.
Mhm. Jako tako się sprawdza, ale nie jest spoko chyba, nie?
Nie, nie jest fajny. Nie, mi się podoba ten tusz, to się dobrze, dobrze maluje.
Eee, tak, ja mam tutaj taki produkt e, zakupiony w internecie. I są to szampony, które mm, powodują porost włosów, tak? W sensie, że włosy tam zaczynają szybciej rosnąć. Ogólnie mają dość takie ciężki zapach.
Zapach?
Szampon jest typowo taki ziołowy, tak jakbyśmy kupiły jakiś taki szampon typowo, nie wiem, czy pokrzywowy, czy jakiś taki zielarski.
Coś... Tak, no.
A odżywka jest dość gęsta. O, no tutaj mi coś tam ładny naleciało. <laughs> Jest dość gęsta i pachnie mydłem.
Pokaż. Aha.
Nie wiem jeszcze, nie chcę nic mówić na temat tego, czy włosy faktycznie rosną, czy, czy nie, bo używam tego zaledwie od może dwóch tygodni i też nie stosuję tego szamponu i odżywki codziennie, ponieważ jest to niewskazane.
No bo ile używasz? Dlaczego?
Trzeba myć to raz, dwa, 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 dwa razy na tydzień, coś takiego, tak?
A, w tygodniu?
Dwa, trzy.
Aha.
Ponieważ to nie jest dobry produkt, jeżeli chodzi o włosy. To nie jest fajne, tak.
Wysusza, wysusza, tak?
Te włosy są przesuszone, odżywka wcale nie nawilża głowy i... znaczy włosów, tak? Nie są, nie są ładne potem włosy.
Ale ona właśnie ma służyć temu, żeby włosy szybciej rosły, na porost.
To jest na, na porost, a niekoniecznie na to, żeby te włosy były ładne i super błyszczące i w ogóle zadbane potem.
Na pielęgnację.
Tutaj jest nawet napisane, że jeżeli ten szampon nie domyje ci włosów, yy, należy umyć go dodatkowo zwykłym szamponem.
No zwykłym szamponem. No.
Więc nie wiem, czekamy na efekty.
Czekamy na efekty. To, to zobaczymy za miesiąc, jak nagramy, czy to będzie miała długie włosy ode mnie, dłuższe, dłuższe.
Dłuższe włosy. Długie nie, może czy dłuższe.
E, dobra, a ja tutaj mam cienie. E, cienie Zoeva. I to są Natural Nudes. To są takie cienie w naturalnych odcieniach, którymi zarówno można zrobić makijaż wieczorowy, jak i dzienny. I są to e, matowe cienie plus e, takie właśnie z e, perłowe, którymi można stworzyć taki makijaż już taki bardziej rozświetlony. Na pewno są bardzo ładne.
Może zrobię nimi makijaż niedługo. Na Edycie albo na kimś innym. Dziewczyny, powiedzcie, czy chciałybyście na przykład, żeby zrobić, e, już kiedyś mówiliśmy o metamorfozach, na przykład na jakiejś innej osobie, niekoniecznie na Edycie albo... E, tak, żebyśmy zrobiły jakąś taką zupełną metamorfozę.
Stylizacji na Anicie, tylko po prostu, żeby komuś innemu.
E, I od razu przechodząc do cieni, to jeszcze pokażę, tutaj mam e, z The Balmu. To są e, cienie tutaj takie bardzo silnie napigmentowane.
Powiedz, od kogo dostałaś?
Dostałam od tej osoby na święta.
Od tej osoby.
Od tej postaci tutaj dziwnej.
Wieśniara.
<laughs> Te cienie są super. Bardzo je lubię.
Mm.
E,
Ryczała prawie, jakie dostała, bo patrzyła na nie, mówiła, że proszę za beznadziejne kolory i w ogóle, ale po czym jak już użyłaś, to chyba się trochę zdanie twoje zmieniło.
tak, tak. Tak, bo to są takie fajne właśnie te um, perłowe cienie, które <laughs> naprawdę się ładnie mienią na oczach. Super wyglądają. I są to też maty. Maty brązy, czarne i też właśnie nimi można zrobić taki naturalny makijaż i taki mocny, intensywny. Naprawdę. A te cienie mają bardzo dużą pigmentację.
Mhm. No i co? No tak, no to jeszcze zostało nam tutaj jakiś taki produkt, a to jest Anity produkt i ona go będzie musiała pokazać.
To moje. Nie, bo ty nie wiesz, co to jest. To jest samoopalacz.
Balsam brązujący, <laughs> świetnie.
To jest samoopalacz e, nadający skórze zdrowy, wyglądający kolor opalenizny.
Mhm.
I zgadzam się z tym, nie nadaje koloru żółtego skóry, tylko taki właśnie lekko opalony. Ja się smarowałam przed Sylwestrem trzy dni wcześniej. I chyba wyglądałam ok, w sensie wyglądałam taka, taka opalona, zdrowa skóra i to jest do ciemniejszego typu karnacji. Yy, chociaż ja zawsze używam do jaśniejszego, ale to jaśniejsze mi w ogóle nie jest ciemniejszego.
Właśnie, bo trzeba zauważyć, że nie. Z D A F zawsze używamy ciemniejszego. Tak samo pokazywałyśmy już Wam w innych ulubieńcach D A F Summer, ten samopalacz, też do ciemniejszej karnacji, czyli tak jakby nam się wydaje, że po prostu trzeba używać do tej ciemniejszej karnacji, no.
No. Tak. Chociaż my mamy strasznie jasną i jakby... Bo ona, bo, bo i tak, tak.
Akurat ten samopalacz D A F.
Ale ona właśnie ładnie się, nie ma plam, nie ma jakichś zacieków, yy, tak.
Tak, właśnie bardzo dobrze się rozsmarowują.
I nawilża jeszcze skórę, nie dosyć, że ją brązuje, to i, i nawilża.
E, tu mamy maskę z Hebe. Jest to maska Kalos Argan e, do farbowanych włosów i po zabiegach chemicznych. Jest e, fajna, trzeba ją owszem nałożyć na dłuższy okres czasu, nie tak jak moja siostra ją nakłada na trzy minuty i uważa, że jest beznadziejna, bo najlepiej taką maskę właśnie nałożyć na jakąś godzinę, dwie, założyć mas-, czy tą, e, założyć czepek, tak, foliowy, później zakładamy ręcznik na głowę, możemy sobie jeszcze zrobić taką termo, e, suszarkę, termosaunę, saunę, nie wiem.
Maskę. Sauna?
Tak posuszyć przez dwadzieścia minut i później tak po dwóch godzinach możemy zmyć po godzinie, e, tą maskę. No ja uważam, że jest całkiem fajny efekt jak za maskę, która kosztuje około pięć złotych.
pięć złotych, oszukałaś mi, powiedziałaś, że dziesięć.
<laughs> No nieważne, w każdym razie cena jest niska.
Oszukała mnie na pieniądze, dobra.
A już spotykam się nie z pierwszą opinią, e, nie tylko moją, tak, na temat tej, tego kalosa, że jest to fajny produkt.
A ja mam tutaj taki płyn do kąpieli, który urzekł mnie swoją butelką, ale e, tak, ale również też e, zapachem tego płynu do kąpieli.
Nas urzekł.
Ach, a czekaj, ci pokażę.
Właśnie, jaki ma zapach, bo ja nawet nie wiem.
Tylko nie pij.
E, dziewczyny, to byli nasi ulubieńcy stycznia. Mam nadzieję, że coś Wam się z tego przyda.
Napiszcie nam swoich ulubieńców stycznia pod naszym odcinkiem. Buziaki dziewczyny, dajcie nam suba. Pa, pa!
Pozdrawiamy serdecznie.
Jeśli chcecie zobaczyć ulubieńców grudnia, to zachęcamy do oglądania naszego vloga.
Dokładnie.
Dziewczyny, to są nasze ulubieńce.
To są nasze ulubieńcy!
Są nasze ulubieńce.
Nasze ulubione produkty. E, podzielić się troszeczkę z tym, jak e, dla nas... Cześć! Dobra, bez tego jeszcze raz.